Siemanko, ja jestem DaNiO i witam was w moim pierwszym odcinku Giants Editor Pomaga. W dzisiejszym odcinku <clears throat> powiem wam, czym teraz nagrywam, jak obsługiwać się naszym Giants Editorem. A także tak, a więc tak, nagrywam sobie Bandicamem, ponieważ tylko on mi chce nagrywać mój ekran. Bardzo dobrze nagrywa, nie laguje mi tego komputera. Teraz tak, przejdźmy do naszego Giants Editora. Otworzę sobie oryginalną mapę. Uruchamia się, jest to najnowsza wersja Giants Editora. Uruchamia się, czym lepszy komputer, tym szybciej się uruchamia, czym mniejsza mapa, tym też się szybciej uruchamia. Przy oryginalnej mapie trzeba chwilę poczekać, żeby on się uruchomił. U mnie się to uruchamia nawet bardzo szybko. Także tak, jesteśmy na naszej oryginalnej mapie. Pokażę Wam podstawowe rzeczy. Teraz tak, ruszamy się naszą kamerą. Góra, dół, prawo, lewo, jakoś, no nie wiem. Także tak, przyciskamy Alt i prawym klawiszem obracamy się wokół własnej osi. Klawiszem kółeczka podnosimy się góra, dół, prawo, lewo i lewym klawiszem, kurna, mylę, prawym klawiszem przemieszczamy się przód, tył. Na pewno się będziecie zastanawiać, jak zmienić, jak poszerzyć na przykład taki budynek. Włączamy, wchodzimy w nasz Window, Add Bitutar i teraz tak, jeżeli go o jakieś tam wartości, tylko tak sobie na przykład, najlepiej przesuwa się tymi strzałeczkami, ale także można wpisać <clears throat> w te trzy linijeczki jakieś wartości, na przykład 28, powinien nam ten budynek się przesunąć, ale przeważnie się używa tych strzałeczek.
Rotate. Jest to nasze obracanie naszego budynku. Jak napiszemy o 90 stopni, to on się obróci nam o 90 stopni wokół własnych osi. W przypadku tej to własnej osi X. Tutaj jak napiszemy też 90, to też powinien się obrócić o 90 stopni. Skalę. Skala, tutaj sobie skalujemy ten budynek w własnych ilościach, własnych proporcjach. Można go powiększać, pomniejszać, jak to uważa, jak komu są potrzebne. Także możemy obracać ten budynek tymi linijkami, które są tutaj na czerwono, na zielono, na niebiesko oznaczone. Możemy także tym obracać. Możemy zmienić nazwę tego budynku w name, czyli piszemy na przykład garaż, garaż i naciskamy Enter i nazwa nam się zmienia. Już mamy nazwę na garaż. Teraz tak, dalej. Jeżeli chcemy sobie zrobić coś, zasiać, podnieść jakiś teren, wyrównać teren, bierzemy sobie Window, Tree Editing i tutaj musimy połączyć Tree Editing z tymi ikonkami, które służą do podnoszenia, no, robienia roślin, robienia naszej natury, naszego terenu. Przejdźmy tak. Bierzmy sobie podnoszenie naszego terenu. Te kółeczko nazywa się to radius, gdzie możemy tutaj zmieniać jego skalę, wpisując wartości lub zmieniać wartości tym suwakiem. Teraz tak, prawym klawiszem, jeżeli macie tutaj, to jest nasza klawiszologia. Nie? Tak, pierwszym klawiszem podnosimy teren. Środkowym klawiszem no, przy kółku równamy nasz teren ładnie. Robimy górki, dołki i równamy ładnie teren. Żeby podnieść dużo więcej ten teren, wpisujemy sobie na przykład tutaj 8 i powinien teren nam się wyżej podnieść. Jeżeli tu wpiszemy 20, jeżeli raz nacisniemy, puścimy, ten teren podniesie się jeszcze wyżej. Także to jest takie przyspieszanie podnoszenia, opuszczania i gładzenia terenu. Ale można także jeszcze tym suwakiem sobie ustawiać. Tylko podczas suwania mamy od 0 do 1.
I możemy właśnie równać, robić dołki, górki. Także z tym to na tyle. Jak siać? Jak siać? Bierzemy tutaj na tą ikonkę i musimy wejść w podpunkt Village Layer i tu mamy nasze rośliny, czyli wheat, grass, barley, maize, potato, sugar beet, stone i trail details. Ustawiamy sobie na przykład wheat i musimy jeszcze znać podstawową rzecz. Musimy znać wszystkie liczby pod wheat, pod wszystko. Pod wheat jest 0, 5 i 6. I siejemy sobie wheat, klikając prawym klawiszem na naszą ziemię. Jeżeli chcemy zrobić takie ładne 90 stopni pola, zmieniamy sobie tutaj na square. I już mamy nasze ładne kwadratowe pola. Ładnie możemy rysować square. Dalej, jeżeli chcemy zrobić jakieś skultywatorowane czy coś takiego, przy tym też musimy znać literki. Czyli teraz mam skultywatorowane, przy jedynce powinniśmy mieć, już nie pamiętam, o, zorane. I chyba po połączeniu jakiejś, o, po połączeniu czwórki mam. Po połączeniu, sorry za przerywnik, ale miałem małą wpadkę. Po połączeniu jedynki, piątki mamy pod skosem zorane. Przy szóstce powinniśmy mieć na wprost i pod siódemką nic nie mamy. Pod dwójką mamy zasiane i pod trójką mamy ziemniaki. <clears throat> Pole pod ziemniaki. Dalej, dalej. Jest to, musi się zładować. Jest to ustawianie naszych krów, kur, TP i TD. Bierzemy tutaj, mamy info channel, w którym ustawiamy 0, 1 i 2. Pod 0 są krowy. Pod jedynkę, prawda, już nie pamiętam, ale pod dwójkę chyba są kury. Albo zaraz, pod dwójkę, tak, pod dwójkę są kury, a pod jedynkę są nasze owce. Chyba to będzie na tyle w tym poradniku. Objaśniłem Wam mniej więcej, jak obsługiwać się tym Giants Editorem, co do czego jest.
Chyba to będzie na tyle. W następnych odcinkach pokażę Wam, jak ustawiać budynki, jakie importować. Także lajkujcie, subskrybujcie, wchodźcie do znajomych na kanał, odwiedzajcie moje filmy, dawajcie ładne, fajne komentarze, piszcie, co chcecie, żebym Wam nagrywał z Giants Editora, co chcecie zobaczyć z tego Giants Editora. Także lajkujcie, subskrybujcie, pa pa.